Natalka, poczekasz chwilę na mnie? Idę do łazienki. Okej. Okej. Umyję ręce. O. Hej. No hej. Dobra. Okej, idziemy. O? Zostawcie mnie. Nie, nie zostawimy cię. Pokaż, co masz w swoim plecaku. Ale ja tam nic takiego nie mam. Nie mam nic do jedzenia. Na pewno nas oszukujesz. Na pewno coś masz do jedzenia. Dawaj ten plecak. Proszę, oddajcie mi go. Ja wam nic nie zrobiłam, a wy mi zawsze dokuczacie, gnębicie mnie. I co nas to obchodzi? Dawaj, zaglądamy do tego plecaka Werka. Okej, Wiki. Hmm, czy ja dobrze widzę? <gasps> Ale telefonik! Takich telefoników dawno ludzie już nie mają. <laughs> Oddajcie mi ten telefon. Dostałam go na dwunaste urodziny. Na dwunaste urodziny? Ja, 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 ja jak miałam osiem lat, to dostałam telefon. Ja też miałam osiem lat, jak dostałam pierwszy telefon. <laughs> Ale masz, ale masz mm, brzydkie rzeczy. A ten telefonik zniszczymy. Proszę, nie. Ja tak bardzo cieszyłam się z tego te telefon telefonu. Mama wszystko dla mnie robi. Bardzo się stara. Doceniam to. <laughs> Naprawdę? Zniszczymy ci ten telefon. Nie, proszę, nie. Oddajcie mi go. Hmm? Jak śmiesz mi wyrywać z łap?
Co ty sobie myślisz? Zostawcie mnie w spokoju. Nie zostawimy. Może cię mamy pobić za to, że wyrywasz mi z ręki. Nie, Werka, Fika, przestańcie. Mm, nie zawaha, zawaham, nie zawahamy co, cię pobić. Hej, zostawcie ją. Bo co nam zrobisz? Powiem dyrektorce, że się znęcacie nad nią. A może ciebie też pobić? Ostrzegam was. No dawaj, co nam zrobisz? Co? Zrobię? To! Dlaczego nas popchnęłaś? Same się prosiłyście. Zostawcie ją w spokoju, albo powiem to dyrektorce. Ach, no dobrze, idziemy sobie. Dziękuję ci. Jak się nazywasz? Jestem Amelka. A ty? Ja, ja jestem Karolina. Chodzę do szóstej C. Ja też chodzę do szóstej, ale do szóstej B. Fajnie. Włożę swój telefon do plecaka. Hmm. Zaprzyjaźnimy się, Karolina? A, a, naprawdę? Naprawdę? Tak, zaprzyjaźnimy się? Pewnie. Jeszcze nigdy nie miałam przyjaciela. Świetnie. Może poznasz moje przyjaciółki z klasy? Pewnie. Hej dziewczyny. Cześć. Cześć. Wow, podobnie wyglądacie. Tak, bo jesteśmy bliźniaczkami.
Dokładnie. Bliźniaczkami? Nigdy nie poznałam bliźniaczek. One chodzą do mojej klasy. To Zuzia i Zosia. Która z nich to Zuzia? Ja jestem Zuzia. A ja Zosia. A, dobra, teraz będę was odróżniać. Słuchajcie, to moja nowa przyjaciółka. Też chodzi do szóstej, do szóstej C. Nazywa się Karolina. Gdzie ją znalazłaś? Gdzie? Przy łazience jakiejś i dziewczyny z klasy gnębiły ją, znęcały się nad nią. I chciały jej zniszczyć telefon. Telefon? Jak można komuś takie coś zrobić? No właśnie. Hmm, niektórzy niestety tacy są. Przynajmniej my nie. No. Jak się nazywasz? Powiedz, jak się nazywasz. Jestem Karolina. Ej, mamy podobne plecaki. No, tylko że ty masz żółty, a my fioletowe. Rzeczywiście. Ach, aha. Sz- rzeczywiście. Chodź, pójdziemy do mojej B F F. B F F? Czyli, że nie będziemy najlepszymi przyjaciółkami? Nie będziemy najlepszymi przyjaciółkami, ale będziemy przyjaciółkami. Ja przyjaźnię się z, z dużą ilością osób. Yy, lubię dużo osób. Czyli ty masz dużo przyjaciół? Tak. Jestem przyjacielska. O, czyli będę miała prawdziwą przyjaciółkę. Ciebie. Tak. Świetnie. Chodź, pójdziemy do mojej przyjacióły. Okej. Okay. Jeszcze się napiję. O, wróciłaś. Kto to jest? To Karolina. Obroniłam ją przed jej złymi koleżankami. Przed tymi, które zawsze mnie gnębią. A do której klasy chodzisz, Karolina? Do szóstej C. Też chodzi do szóstej, tak jak my. Jest w naszym wieku. To jest moja psia psi Natalka.
Amelka się ze mną zaprzyjaźniła. Fajnie. Chętnie się z tobą zaprzyjaźnię. Bliźniaczki chyba też. Tak, bliźniaczki już ją widziały. Pewnie, pewnie wasze domy są ładniejsze od mojego. Ładniejsze od twojego? No tak. Ja i moja mama jesteśmy biedne. Mieszkamy we dwie, a mama śpi na kanapie. Ojejuś. Na mojej kanapie też można spać, ale moi rodzice mają sypialnię. Nie śpią na kanapie. Na kanapie zwykle nikt nie śpi. U mnie. Ojejuś. Nie martw się, nie będziemy się z ciebie śmiać. Prawdziwi przyjaciele nie wyśmiewają się, jeśli mają biednego przyjaciela, a oni są bogaci. Chociaż my nie jesteśmy bogate. No, nie jesteśmy. Super. Ej, Karolina? Tak? Może chciałabyś pójść do mojego domu? Do twojego domu? No tak. A nie wiem. Będzie fajnie. Poznasz moją młodszą siostrę? A no okej. Ja nie mam młodszej siostry. Jestem jedynaczką. Ja też mam młodszą siostrę. Bliźniaczki też mają młodszą siostrę. Nie wiem jak Hania i Lena. Jakie Hania i Lena? A te... E, to jest ta... Mówimy o tej Hani i psia psi Leny, nie? A bo one są dwa lata starsze i przyjaźnicie się z nimi? Tak! Zagłosowałaś na nią, na Hanię, jak, jak było głosowanie? Na tego? Wiesz, o co chodzi? Tak, zagłosowałam na Hanię. To jest mój dom. Duży. Mój dom jest dużo mniejszy i dlatego jest przytulny. O, no dobra, to chodź. Hmm. O której skończyłaś? O pięt... Nie. Tak, o piętnastej. Ja też. O, skończyłyśmy tak samo lekcję. Mamo, wróciłam i przyprowadziłam gościa.
Gościa? A kto to taki? Dzień dobry, jestem Karolina. Masz nową koleżankę? Tak, mamo, ale ona, ona nie jest nowa w szkole. Ja ją po prostu dzisiaj poznałam. Ona też chodzi do szóstej, ale do szóstej C, a nie B jak ja. A, a jak się poznałyście? Pani córka Amelka obroniła mnie przed moimi złymi koleżankami, które mnie gnębią codziennie. Naprawdę? Tak, i chciał zniszczyć mój telefon, który dostałam na dwunaste urodziny. To ty, do, ty dopiero na dwunaste urodziny dostałaś telefon. W porównaniu do Amelki. No, nie wiem, jakiego słowa użyć, ale okej. Twoi rodzice są biedni? Moja mama. Mój tata zmarł, zanim się urodziłam. O, czyli nie wiesz, jak to jest mieć tatę. Mój tata jest fajny. O, to się zgadzam. Chodźcie. Dobrze, mamo. Ale tu ładnie w porównaniu do mojego domu. Ten dom jest wielki i ładny. Jeszcze mam podwórko. O, lubię się bawić na dworze. Możemy iść na dwór? Tak. Ale odłóżcie plecaki. Tak wiemy, mamo. Tak. O, huśtawki. Mogę wziąć na inny? Możesz. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Jak chcecie, to możecie zasubskrybować kanał Fioletowa Gośka. Pa! Pa!